Hej, cześć kochani, witajcie na premierze zdrapeczki Premia 777. Na premierę przygotowałam 3 sztuki, czyli koszt to 10 zł. Musimy znaleźć w danej grze, mamy 14 pól gry, 7 wygrywamy przypisaną kwotę. Jeżeli znajdziemy dwie siódemki, mnożymy razy 2, a jeśli 3, to razy 3. To co, może nie przedłużajmy, mam numerek 2, 24, 25. Zaczniemy sobie od tej naszej dwójeczki i lecimy z pierwszą zdrapą i szukamy tego naszego 7. Gra pierwsza, mamy cytrynkę, wiśnię i worek. Gra druga, korona, winogrono, złoto. Gra trzecia, ananas, banknot i gwiazda. Gra czwarta, podkowa, diament i monetę. Gra piąta, wiśnie, winogrono i diament. Gra szósta, serce, pierścień i jabłko. Gra siódma, koniczyna, dzwon i pik, czyli połowa zdrapki pusta. Lecimy z drugą połową. Gra numer 8. Pik, jabłko, pierścionek. Gra numer 9. Worek, arbuz, pomarańcza. Gra numer 10. Gwiazda, złoto, moneta. Gra 11. Garnek, banan, arbuz. Gra numer 12. Banan, banknot, truskawka. Gra numer 13. Serce, garnek, safe. Gra 14. Koniczyna, bank, podkowa. Czyli pierwszą zdrapeczkę mamy pustą.
Lecimy z następną. Zdrapeczka numer 24. Gra numer 1 to podkowa, truskawka i serce. Gra numer 2 garnek, jabłko i bank. Gra numer 3 winogrono, jabłko i cytryna. Gra numer 4 pomarańcze, koniczyna, podkowa. Gra numer 5 gwiazda, diament, banan. Gra numer 6 ananas, banknot, pomarańcza. Gra numer 7 dzwon, pierścionek, monety. Lecimy z drugą połową. Ósma gra, mamy diament, safe i pik. Gra numer 9 złoto, truskawka i pik. Gra 10 arbuz, dzwon, winogrono. 11 wiśnia, bank, arbuz. 12 gra cytryna, monety, garnek. 13 pierścionek, ananas i gwiazda. I ostatnia gra na tym polu safe, korona i banany, czyli ta zdrapeczka też jest pusta. I została nam ostatnia, ostatnia zdrapa z numerem 25. Przygotowana na dzisiejszy odcinek. Zobaczymy, czy ona da nam coś, czy też będzie pusto. Pierwsza gra. Gwiazda, pomarańcza, worek. Gra numer 2. Mamy 7, ananas i gwiazda. Potrzymam Was troszkę w niepewności. Zdrapiemy sobie na sam koniec, co tam mamy wygrane. Gra numer 3, podkowa, banan i bank. Gra numer 4, truskawka, bank Monety. Gra numer 5. Korona, jabłko i pierścionek. Gra numer 6 to diament, korona i winogrono. Gra numer 7 to ananas, pomarańcza i złoto. Druga połowa naszej zdrapki to podkowa, koniczyna, winogrono. Dziewiąta gra. Serce, pierścionek i garnek. Dziesiąta. Złoto, truskawka, sejf. 11. Sejf, worek i wiśnia. 12 to wiśnia, jabłko i arbuz. 13. gra to banknot, pik i cytryna. I ostatnie to cytryna, ananas i banany. Czyli mamy jedno pole gry wygrane, gra numer 2. I ile ta dwójeczka jest warta i ta nasza siódemeczka? 10 zł. No fajnie, przynajmniej nie ma zera, mamy dyszkę, możemy mnożyć ją dalej. Ja dzisiaj Wam już dziękuję za oglądanie, proszę o łapeczkę w górę i do usłyszenia i do zobaczenia w następnym odcinku. Aha, no właśnie, jeszcze dajcie znać, jak tam u Was poszło na premierze, czy wygraliście jakieś fajne kwoty. Z tego, co tam widziałam na tej grupie zdrapkowej, to już ktoś tam wygrywał 400, więc to już jest fajna kwota z wygraną, nie? To do usłyszenia, pa!